Trzy najdroższe książki w naszym antykwariacie. Numer trzy to Pismo Święte w obrazach. Książka ta została wyceniona na czterysta pięćdziesiąt złotych i powstała w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku. Wow! Te ilustracje robią wrażenie nawet w dzisiejszych czasach. A co dopiero sto lat temu? Zobaczcie sami! Ja jestem pod wrażeniem, a wy? Na drugim miejscu mamy pastorałki i kolendy w czasie świąt Bożego Narodzenia w domach śpiewane. Fantastycznie! Na tej książce z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku czas już odcisnął swoje piętno. Ale dzięki temu tylko zyskuje na wartości. Niesamowite! Jak sami widzicie, ilość kolęd w niej zawarta jest przeogromna! Kurczę, aż nie mogę doczekać się świąt! Książka ta kosztuje sześćset osiemdziesiąt złotych! Na miejscu pierwszym mamy prawdziwego białego kruka! Ta perła w koronie naszego antykwariatu została wydana w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku! Jej nakład to tylko pięćset sztuk! I jest to wydanie konspiracyjne! A jej cena to dwa i pół tysiąca! A wy jakie książki macie w swojej kolekcji? Piszcie w komentarzach! Jeśli chcecie więcej takich filmików, pamiętajcie, żeby nas zaobserwować i zostawić łapkę w górę. Dzięki!